Widzów. To się nie zarwie.
Zarwie się fest.
Nie zarwie się.
Na bank się zarwie. No, mamy prawie 5000 łapek. Jeszcze 60, tak?
Ej, dużo tego śniegu.
O!
Ktoś z was ma taką trampolinę, czy to się może zarwać? Bo ja nie wiem, czy to się zarwie, szczerze.
Cześć, ja was też kocham.
Ej, Wera, to się może zarwać?
Ej, 5000 łapek, skacz!
Ej, dobra, no to 5000 łapek, 5000 ludzi na live. Dobra, idę po buty.
<laughs> No nie, no Krzysiek!
Idę po buty, bo w klapkach słabo. No idę po buty, weź tutaj zabawiaj ich, szybko, szybko.
Are you serious right now, bro?
No co tam u was, widzowie? Jest 5 koła, no ale widzicie, oszukał was, poszedł założyć buty.
5200.
Że co, że niby mam w to skoczyć?
O, przyszedł czajnik.
Robimy tak, że gramy kamień, papier, nożyce do trzech i przegrany skacze plecami na to.
Siema. Dobra.
Dobra?
Dobra.
To nie wyjdzie, to nie wyjdzie.
Ale to tylko jak wbiją 6000 łapek.
No dobra, to dawajcie na 6000 łapek. Bo się...
Ja
Matyldę.
Dobra, stop, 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 nie pozdrawiajcie.
też. Olej Martynę.
Szybko, szybko klikajcie łapkę w górę, bo jest 13, 15:13, za 2 minuty jest film.
Szybko, 6000 łapek i wskakujemy na ten.
Za 2 minuty, za 2 minuty kończymy live'a, więc klikajcie wszyscy teraz łapkę, wszyscy łapkę w górę, 200 łapek brakuje i skaczemy z czajnikiem.
Szybciutko.
Dobra, grajmy już, żeby było szybciej.
Double tap, double tap.
3,
3,
3, 4.
4, 3, 4, 1, 0, dobra, 1, 0, 200 łapek brakuje.
4, 1, 0. 1, 0. 1, 0, zjadam go.
Wera, mów w łapkach.
No dawaj, już jest prawie 6.
3, 4, 1, 1, 1, 1.
1, 1, 1, 1.
Dawaj.
3, 4, 2, 1, jest!
3, 4, 2, 1.
3, 4, 2, 2,
Dawaj, dawaj.
2, 2.
2, 2. Dobra, klikaj, dobra, jest 6000 łapek, jest 6000 łapek.
Uuu! Brawo, 6000 łapek, no to tak.
Dobra. 3, 4.
3, 4.
Kurde!
Jest!
Krzysiu.
Dobra, no jak miało być, tak jest, bo w sumie już widzom mówiłem, że ja to zrobię jak coś wcześniej.
Skacz.
Czy chciałeś mnie wrobić?
No bo przyszedłeś, no to mówię, dobra, zrobimy to.
Ty gadzie, chciałeś mnie wrobić, ty.
Skacz.
Jest ludzi na live'ie.
6,5 tysiąca, Krzysiu.
Ja pierdzielę, 6000 ludzi, ja się boję to zrobić, serio.
Dawaj, stary, ale w śnieg ten będziesz skakał?
No tak.
Ja nie jadę na SOR.
Nie, niemożliwe, stary.
No ja, no tak.
W ten śnieg ty skoczysz?
Dobra, nie, chyba tak bokiem skoczysz, nie, czy tak na plecy.
Na plecy chyba.
Dobra.
Uuu!
Dobra, dobra, skaczę. 10, 9, dobra, skracam.
Gotowy jesteś? Odliczamy, odliczamy na czacie, szybko. 5! Wszyscy, wszyscy piszą. Czekajcie, no 5. Czekam na 5. 4. 4 wszyscy piszą szybciutko. 4, 3. Szybciutko, szybciutko, 3. Odliczamy teraz 3, teraz 2. Szybciutko 2.
Wliczają?
Odliczają ze mną. I teraz 1. I uwaga, wszyscy piszemy, Krzysiu skacze. Jak zobaczy, że napisaliście, że skacze, to Krzysiu skacze. Skacze, szybko, skacz, skacz.
Skacz, jest?
JUSTEK skacz, czekaj, nie, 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 nie.
Dobra, skaczę! Skaczę!
Dobra, skacz. <laughs> I śmieszne to nawet.
Dobra, nie no, czekaj, muszę poskakać tak po prostu.
Nic się nie wydarzyło.
<laughs> Jak ciężko się zrobiło.
No.
Bo jest mokry.
Ej, bo to jest stary ze 100 kilo śniegu.
Stary, jak ty skoczyłeś.
Chcesz zobaczyć sobie?
No chcę.
Jezu, 7000 ludzi na live.
Ej, ej, ale czy ta trampolina się może zarwać? Bo jakby ostry tu skoczył, to mogło się zarwać to.
Może się zerwać, ale ostry niedźwiedź!
Ostry! Ostry wstał! Patrz, co zrobiliśmy, stary, skakaliśmy na trampolinę. Patrz, ile jest ludzi na live.
Cześć, widzowie.
<laughs> Ostry wstał. Dobra, słuchajcie.
Ostry wstał.
Słuchajcie, w tym live'ie to wszystko. Jeśli chcecie, żeby Ostry później skoczył do basenu pełnego śniegu, to napiszcie w komentarzu. Ale pod najnowszym filmem, który właśnie wyszedł w tym momencie na Czajniku Daily, kto ostatni wyjdzie z jacuzzi chyba, napiszcie ostry wskocz do basenu ze śniegiem.